No, most mamy już tutaj wstawiony i tak powycinane co trzeba było. Jeszcze trzeba było wyciąć taką elkę. I już mamy fajnie duży zakres do wychylenia. Tu też troszeczkę to jeszcze muszę podszlifować i teraz dorabiamy tutaj ten opór, ogranicznik przechyłu. Tutaj z tego płaskownika 15 mm. Tutaj go wycinamy. I co? No i tutaj tak to wycinam, to będzie na pół i to będzie jako ten zastrzał z góry do dołu. Myślę, że z dwóch to wyda do jednego, bo jeden ma 6,5 cm długości, a drugi będzie miał jakieś 7, 7,5 może. Więc powinno akurat wydać, bo to ma 15 razem. Szeroki robię na 7 cm, żeby do tych bocznych zastrzałów szło to fajnie zalać. No, także szlifierka naszykowana, jeszcze maska i można ciąć. No bo te opiłki metalu i ten pył starczy nie robi za dobrze. Wtedy jest porażka na drugi dzień. Mamy tu mościk już. Przed chwilą był tam włożony, żeby właśnie tutaj do tych ograniczników przechyłu. I wychodzi, że tutaj mają być tako. Nawet w miarę są równo oba. Ten minimalnie dłuższy, bo rura nie jest centrycznie na środku, tylko troszeczkę jest przestawiona. I już tu mamy inny skos, ale wszystko jest ładnie. Tu wszystko przylega fajnie. No i tu mam pocheftane już te miejsca. Mam nadzieję, że nie, ten odpowietrznik będę musiał wyrzucić stąd. Gdzieś indziej go dać, bo tu przyjdzie jeszcze taki zastrzał. Bo tak jak to przyspałam, to może słabo trzymać. No i tak to jest. I teraz trzeba to pospawać. Tu mi troszeczkę duża szpara wyszła, ale migomatem się zaleje i będzie ładnie.
Rozumiesz, tu przyjdzie blacha, pyk.
No, tu robię teraz skrzynkę na akumulator. To jest ta skrzynka, nie ta co tu była, tylko ta nakładka na nią. Ale ona od spodu ma taką blachę grubą, jest chyba piątka. Powinna wytrzymać. Tu też tutaj spawuję takie kątowniki. I tak przykręcane tutaj i Tam również. Dwie szóstki tutaj spokojnie wchodzą. Na szerokość, jak i na wysokość. Tu też się wszystko mieści. No i tu jeszcze trzeba będzie gdzieś schodę zrobić, żeby dało się wchodzić do środka. Ale to tam na spokojnie. No szóstki wchodzą i ten mój 120 amper chyba też wchodzi. Ten akumulator 120 albo 140 on ma, ten taki większy. On tutaj chwilowo będzie. On tutaj chwilowo. Tu mamy pierwszy mały problem, bo jak się skręci maksymalnie w prawo, to tłoczysko nam w to wchodzi. Trzeba to całe do góry trochę podnieść i liczyć, że wtedy będzie dobrze. Się numer 2. Na razie siłownik jest. Tu ma ładnie przerwy, do ogranicznika dochodzi. Skręt mamy też ładny.
Sztymuję z poziomami.
To ucho jest tak na dół przekręcone. Mamy ustawione koła na wprost. Siłownik w połowie swojego zakresu i teraz metodą prób i błędów trzeba dobrać tutaj długość tego ramienia, żeby dochodziło do ogranicznika, a nie było jeszcze, siłownik miał jeszcze dużo skoku, bo wtedy może tam to się wszystko giąć i urywać. Teraz rurę trzeba wyjąć.
I co? Koniec?
I teraz jo.
Nie wyjęta? A patrz, jakie szefty będą urywać. O, coś się urwało?
Jo.
Co?
Tak.
Lejka.
Skok, ramię musi być trochę krótsze, bo je urwało zanim
Koniec. To jest koniec.
doszło do ogranicznika. Jest miara tu.
Co ty chcesz teraz znaleźć? No jest koniec, całkowicie.
Nie. Tam by jeszcze szedł dużo.
Jeszcze wyszedł?
1,5 centymetra by jeszcze wyszedł. No tu mamy to już ustawione wszystko. Udało się tak ustawić to, że siłownik do ogranicznika tutaj jest maksymalnie wsunięty. Tutaj mamy centymetr. A w drugą stronę jak przekręcimy, O, tu też mamy ogranicznik. I tutaj widać ładnie, gdzie się kończy siłownik. Do tego miejsca mamy 12 cm. No tam bez milimetra. Czyli to jest jego pełen zakres. Czyli jest ustawione, można powiedzieć, idealnie. I tutaj też. Nie jest nic przekoszone na tym jabłku. Tu jest i u góry i na dole jest taka sama szpara. Też jest praktycznie cały czas idealnie prosto, wiadomo, troszeczkę się zmienia, bo cała zwrotnica jest lekko tak pod kątem. No i jest tak przestawiona. No ale po to są te jabłka, żeby to się niwelowało.
No.
Na kluczem, bo młotek się połamał.
Wiesz? Łuska jak na młodym karpiu.
No za coś ci dali kwity na spawanie, no. To musi być ładnie i mocno. Tutaj mamy ucho do siłownika już pospawane. Widać spawy eleganckie wszędzie. W środku tutaj. Teraz będzie można te poodcinać, bo one to trzymało, żeby się nie rozchodziło czasami. No, spawy wszędzie ładnie, pełen przetop praktycznie. Więc jest elegancko. No tu mamy teraz już wersję finalną. Teraz tu zostaje tylko przewiercić dziurę tutaj. Tu mamy taką tulejkę przyspawane, żeby wiedzieć, jak naprowadzić wiertło, pod jakim kątem. I tutaj na wylot się da i wtedy będzie to już bardzo mocne. Troszeczkę się oszlifuje jeszcze i taką na górę blachę taką. Tu się dorobi, żeby od góry też trzymało i tego nie ma prawa już nic ruszyć. Zakres siłownika też jest idealnie dobrany, także to powinno być na wieki. Tu wyciąłem już tą blachę i teraz mamy tą prostą blachę, a trzeba dorobić zamknięcie tutaj. Ona pójdzie tutaj tak do góry, tak, i tu pod spód będzie chodzić. I tu do tych śrubek jakieś bolczyki do niej dospawam. To będzie się chować, a od góry tutaj takie, nie wiem, przyspawam może takie dwa płaskowniczki, tylko na takie śrubki, dwie korbki zakręcane, że w razie czego można to szybko wyjąć. No tutaj ładnie przyspawane, na przetop szło widać. Nawet gdzieniegdzie się mi to na wylot trochę przelało, ale to oszlifowane wszystko, więc ładnie. Tu jest gruba blacha taka.
Jest taka, no jakby że antypoślizgowa, ona się na pewno nie wygnie, a z jedynki tu wystarczy osłona. Tylko teraz trzeba to wygiąć. Szkoda, że nie mam giętarki, ale jakoś się zrobi. No i tak to mniej więcej wygląda. Tutaj blaszka praktycznie już kąt 90 stopni ma. Zaraz to się zrobi. I tutaj tak, no jak już mamy tak, to wtedy ja to młoteczkiem lekko, takim najlepiej gumowym i takim dużym, żeby dużą powierzchnią był i wtedy raz przy razie leciutko, nie za mocno, bo wtedy nam się blacha pofałduje i idzie elegancko. W sumie to by już tak było. Najwyżej troszeczkę przesunę ten mój profil do tyłu, żeby na większym łuku to zrobiło. Bo też nie ukrywam, taki łuk to by mógł być. Tu on akurat jest jak najbardziej no, wymagany, o. No i mamy tutaj kąt ładnie 90 stopni. Blaszka nam się nigdzie nie pofalowała, ładne, równe gięcie. Także górę do naszej skrzyneczki już mamy. Teraz pozostaje nam wymierzyć i drugi rancik od spodu, żeby tu ładnie nam nachodziło na to, bo tu będzie tak jeszcze taki kątowniczek dospawany, żeby miało się gdzie oprzeć. Dwie albo trzy śruby na takiego motylka. I tu od spodu może zrobię, myślę, że tak zrobię, że wzmocnię ją tutaj takim płaskowniczkiem, albo w sumie nawet nie będę musiał, bo tu przyjdą też takie zastrzały i to będzie już mocne i wtedy tutaj tylko takie haki to będzie wchodzić. Nie, jakieś kołki, śruby się przyspawa, że to będzie wchodzić tu. Tu się będzie przykręcać tymi motylkami i będzie się elegancko trzymać. No i takie duże gięcia to ja robiłem właśnie w profilu i na takim płaskowniku, kątowniku, bo to by mi w imadło nie weszło. A teraz ten rancik będzie miał jakieś 5 cm chyba. Więc mam nadzieję, że to się już uda mi ładnie w imadle to zrobić. No mamy tutaj kolejne gięcie i mamy już ładne takie jakby korytko. I tutaj mamy, o, tu zaczepiamy, o, ładnie wchodzi i mamy 30,5 dokładnie. Tutaj tak samo zaczepiamy. I również mamy tutaj 30,5, czyli nawet idealnie co do milimetra udało się to wygiąć. Tutaj takie profile, dwa ściski po końcach, żeby nam się nie przestawiało.
I naprawdę fajnie idzie. Jak ktoś ma specjalnie jechać na giętarkę po dwa gięcia, ileś tam kilometrów, no to bez sensu kompletnie. Tym bardziej, że to jest jedynka blacha. Dwójkę blachę też idzie tak wygiąć. Tylko wtedy trzeba troszeczkę więcej młotkiem się na małymi krokami, żeby ją przegiąć, bo tą to praktycznie w 80% tak ręcznie idzie fajnie nadgiąć. Dopiero na końcu trzeba lekko młotkiem uważać i pukać. Ale wszystko się da, wiadomo, tylko trzeba chcieć. No, mi się podoba. Zaraz tutaj dospawa się te kątowniczki i będzie skrzynka jak ta lala. No, mam już spawane te kątowniczki i jest tak, jak miało być. Czyli jak ona będzie już w swojej pozycji. No tu widać, mamy trzy. I o, jak ona będzie tutaj, o, na swojej pozycji. To jest minimalnie z kosem tak na dół, że woda, która będzie, to będzie zaraz spadywać. To będzie oczywiście o tak na równo tutaj wszystko. No i jak ja to jeszcze planuję tu zrobić? No tutaj będzie to przykręcane na trzy takie motylki pewnie. A tam od spodu to będzie tylko tak, no będzie tam wchodzić takie dzyndzle do spawa tylko. I to tam będzie tylko tak sobie wchodzić fajnie i co? I będzie gotowa skrzynka prawie. Wtedy tylko te boki zakryć, ale to już jest pikuś. Teraz, żeby fajnie tutaj te boki zrobić, to wziąłem sobie karton i tutaj młoteczkiem dookoła ładnie. O, tak zrobiłem. I teraz naddatek można odciąć sobie ładnie nożyczkami. O, tutaj również. I teraz trzeba zobaczyć, gdzie to można skos zrobić, no bo nie będę całej takiej blachy wycinał, bo to jest bez sensu, szkoda blachy. No i tutaj, o, widzicie, mamy ładnie docięte na wzór. Wszędzie fajnie wchodzi. Teraz tylko potrzebny by był marker. O, tu mamy kątownik i teraz, o, ustawiamy sobie. Tak go wezmę, żeby się fajnie trzymał sam. I tutaj, o, od punkta do punkta. I teraz sobie odznaczamy po prostu kreseczką.
O. I tutaj teraz sobie bierzemy, nożyczkami odcinamy ładnie i mamy wzór do blachy. Z drugiej strony powinno być identycznie tak samo. Zaraz przypasujemy. Z drugiej strony praktycznie też pasuje, wszystko kąty fajnie. Jedynie tutaj minimalnie jest pod innym kątem. Jest troszeczkę ciaśniej, możliwe dlatego, że śruba jest tutaj z końca, a tam przy końcu jej nie ma. I raczej nie będę dała, bo bez sensu. To się bardzo usztywnia, jak już to przyspawam, ale trzeba wziąć na to poprawkę, żeby tutaj róg ściąć. Ale zawsze jak według tego zrobię dwie, zawsze będzie naddatek, czyli będzie można odciąć i będzie gitara.